Boże, jeżeli tamta przeciwna Reyna nie jest smurfem, nie Reyna, tylko Deadlock.
Bo ta.
Hejka, tutaj Lamek, no i chcę wam pokazać, jak zagrałem z wpadką w rankingowego mecza. Dopiero po fakcie skapnąłem się, że jestem wpadką w meczu przez mojego teammate'a. Chcę powiedzieć, że nie oglądałem tego meczu, jak ona grała sobie na streamie, żeby po prostu nie snajpić, żebym miał po prostu fun z tej gry, tak samo jak i oni, więc...
Deadlock is five H P.
Skąd?
Z Heavena.
To, to nie wygląda mi na Heaven, to wygląda na main.
A B o Deadlock mówiliśmy.
My walczyliśmy z Deadlock, która miała...
No ale było, że dwóch Heaven, a Reyna mi, na mnie wbiegła z maina.
No bo sobie, no bo sobie poszła, zrotatowała sobie.
Nie wiem. Jaki stres teraz. Jak się stresuję trochę. Lagi.
Aj, nie wiem. Kto ich tam boostuje?
Nie wiem, flash? Są?
Na Heaven B.
Na głowie.
No, jest zimno, tak jak mówiłaś.
Nie, no właśnie mi było zimno, sobie nie.
Jett jest na Heavenie.
Jest, dobra, mam to. Zdążyłem to. Ciekawe, czy coś mógł, ale...
To zdefowałeś.
Zdefowałem to, zdążyłem.
Nie.
Aha.
A oni defowali?
Tak.
A ja miałem pulę i stuny.
No surprise. Throwing net.
One enemy remaining. Spike down A.
No to niech on ci robi jedzenie. Ja mówię, actually!
A, minus
Sensor tripped. Jet grounded. Reloading.
No, po jak będę.
Mam cię! Nie zabijecie moich sojuszników!
Marne twoje starania.
Jakie to głupie.
Nie wiem.
Ale ty jesteś skurczybykiem! Ale masz przeogromne.
Biegaj dalej!
Podzielony! Mój ult jest gotowy.
Nie zdążą.
Robię, wyrobię!
Nie wiem, nie słyszę.
Nie wiem, bo nic słychać.
Nice.
Let's go!
<laughs> Ale klacz.
Nie, no Zaha gigaczet.
No throwing net.
O, ja kucam. Mam problem życiowy.
Nie mogę, no po prostu kombo tej Neon i Deadlock jest nie do wejścia na T B.
Jejku, gdzie ona się schowała?
Padam jak po prostu jak jakiś ptasznik.
No a właśnie wchodzą.
Idę.
Clean kill.
Spike down A.
Co ja do niego powiem, to Zaha ma dramę.
Dobra, ty, to ty lepiej mi powiedz, co, co zamawiamy.
Spike down.
Deadlock macie na blisko.
Na luzie. E, ostatnia main, main, main. Blisko.
Main tam był.
Zajebiste, zajebiście, zajebiście.
Masz ścianę czy nie?
Mam. Postawić? Uważaj, czek- przeczekaj, Lamek, nie, nie idź tu, nie idź, bo ona ci
Backside się tepnął.
sto osiem Bridge. Heaven.
Gracz. Jest las.
Ty nas boostujesz nieźle, nie?
Reyna, nie wiem, czy nie masz
Rozwalcie, rozwalcie, please.
Albo sorry, miałem tylko classic.
Spoko, nie ma problemu. Minus siedemdziesiąt saga.
Chwila.
A, nie, nie, nieważne.
No, jestem wciągana. Odległość do śmierci, Jezus Maria.
Heaven ktoś jest.
Nikt mnie nie uratował.
A, Reyna jest heaven.
O nie, tutaj po prawej, jak ona tam weszła? Po ścianie jakoś weszła. Patrzcie, wziął.
One enemy remaining.
A dobra, chociaż wpadkę zabijać, to git.
Powiem ci, że chyba najbardziej lubię Astrę.
Ale wiem.
Ogólnie lubię postacie, które są globalne. Jakbym pewnie chciał, to by mi się też fajnie w miarę Omenem grało. Ale to, że Cypher ma globalną kamerę i jego wszystkie umiejętności działają na, na całą mapę i Astra, która może po prostu wspierać z drugiej połowy mapy, the best.
Tak,
Tak. Main A, main A. Patrz rampę, Jet. Nice. Zajebiście.
Ja tak, tak miałem low. S.
dwanaście jedenaście S.
Punkt meczowy.
Ale mi dała harda!
A, Jetta...
Spike down A.
Plecy.
Jetka robi plecy, luz.
Klatka odpalona. Spike
Nice, mam spike'a.
Nie uwierzysz, jakiego mi y, ta wpadka dała heada. Okropnego. Został jedno, jedna amunicja i mi dała heada.
Bo ten, postawiłam na plecach ścianę, ale po cichu Jetta sobie skoczyła. Został najlepszy.
Ma dzięki już tak.
Patrzcie, jaki Zaha jest skupiony.
Kuźwa.
Nie, unlucky, unlucky. Jeżeli tamta przeciwna Reyna nie jest smurfem...
Dobra, słuchajcie, sfejkujmy to, a dobra? Eee, bo, Bo ta, mm, Deadlock się tam ładnie
Nie Reyna, tylko Deadlock.
Ja mogę ten-
więc sfejkujmy to.
Mhm, ja mogę zraszować rampki.
Ta, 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 ta. Ja smoki rzucę
I co?
Ja mam kamerę na ten, mm, na blisko, więc powiem wam, czy ktoś jest blisko, czy nie i lecicie.
No, wpadkę z nami idzie.
O nie, wróć tam może. Nie.
Jezu, jak oni padają!
Ostrożnie.
Nice.
Heaven.
Ostrożnie.
Skąd ona wie?
Dobra, dobra, Linka górą, linka górą, linka, linka na górę, linka na górę.
Jezu, jak ta typiara dużo wie.
Tam po lewej jest tam, no. Tam jest, no. Może weszła na... Dobra. Ja... Jakbym jej zabił.
Wiem, będzie mi w takim momencie pikowała.
Jakbym ją zabił, stara.
Jakby nasz team nie... Wy... Zabiliśmy na początku dwóch, to po co pikowali?
Match point.
Nie wiem, kurczę.
Jezu, jakby mój team myślał.
Daj spajka, Yoru, daj spajka, Yoru. Yoru, daj spajka. Daj spajka, ja plantuję pod ulta.
One enemy remaining.
Jest tam.
Ale chciał cię w ogóle zabić. Chodź side'a.
I tutaj jest ten dźwiękowy, więc jak będziesz strzelać, to ciebie stun.
Na heavenie jest. Poczekaj, że zeskoczy.
Nie, dobra, ładnie.
Ładnie.
Tak, jakikolwiek dźwięk. Defuse. To nawet działa na defuse'a.
Jakikolwiek dźwięk.
Jak sobie przy spajku, tak.
Tak?
Dajemy remis?
No raczej, że remis.
Aha, nie zdążyłam.
Gramy dalej.
Żeby zdobyć ten jeden punkt, nie? Już mamy przewagę nad nimi.
No, to jest taka pewność, nie?
Tak, to będzie...
Lady.
To coś nie strzelam.
No ja też się nie przejmuj się.
Klatka odpalona.
Blokuję wizję.
Midem lamek, mid, mid, patrz mid.
Sensor trip. So long.
One enemy remaining.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Ładnie.
Jak ładnie jest, Jezus Maria. czterdzieści jeden killi.
Mogę? Nie.
To to ta, na spokojnie, mamy przewagę na luzie. Reyna pilnuje mida.
Chcesz opa? Ja mam już za mało.
Dawaj, dobra, dawaj.
Nadal tu ktoś jest jeden.
Nie, oni tak będą kampić, ale ona ma tam...
Tylko że ona...
Spike down.
Aha. Ładnie, ładnie, brawo. Słuchaj, idź po orba i pójdziesz na orba do A. Próbujesz jakoś zrezować. Kilować kogoś? Idź po orba szybko, idź po orba. Nie, nie, nie. Ładnie, idź po orba, idź po orba. Daj sobie tutaj ścianę nawet. Tutaj daj sobie ścianę i weź orba. Nie, nie tutaj. Łeb mnie ożywić przecież.
Działa na klawiaturze.
Ładnie,
Nie żartuję.
No to idź tak, no to idź tak, żeby nie używać D.
Jest w konekcie.
Nie dajcie Sage z respić, Sage ma ulta.
Ale ona kulkę musiała podnieść w takim razie, jest main B chyba.
Nie wiem, ale trzymajcie kile, co nie? To są kile jeden, to jest może na przykład.
Dobra, patrzę main B.
Ona była w, w szorcie już, ona będzie na main B albo...
Nie, dobra, nie. Dawaj, dawaj.
ten seconds left.
Nice, nice.
Schowajcie się!
Czy mogę napisać D? Dlaczego tu mi działa?
Wysadzam ich!
Nice, nice.
No i schowali się. No, czas, nie? Że mój team nie pomaga.
Teraz.
Heaven.
Dostosowuję się do planu, widziałem deadlock.
Klatka odpalona.
Dobra, szoruję do was, chłopaki, i tak mnie słychać, wiedzą, że tu idę.
Miałem tutaj Yoru, ale jest bez... Teraz już nie ma w ogóle fleszy. Yoru.
Po lewej będzie.
Ja mam, se ja mam seczkę na B.
Nice. Dobry refrag i plantuj. Yy, Neon y, już będzie.
U mnie jest Tak. Albo u mnie, albo u mnie.
Dobra, git.
E, Sage była na B.
Został jeden wróg.
Nice. Dobra, na spokojnie, na spokojnie.
Jak się skampił, wiedziałem, że tam był. Ja dostałem trzy flesze na łeb. Dwa od Breacha, stuna i jeszcze od Reyny. Jak ja mam robić? Ładnie, zabiłem przez smoka.
Tak, idę B.
O kurde! Nie zauważyłam, że ich widzę. Nie wiem, jak to wyjaśnić. Chyba jestem po prostu tempa.
Czy oni chodzą? Bo tak.
No teraz będą chcieli wchodzić.
Jetta jest na B, jest na, na mida patrzy. O, mnie.
thirty seconds left.
No charges.
Nie, bo miałam pierwszy dzień wiadomo czego, nie?
Muszą, a,
ten seconds left.
Heaven.
O, ale to zrobiła Jetta.
Nice, G G. cztery sekundy na planta.
Zdąży.
Zdąży chyba ledwo, ledwo.
Spike podłożony.
Aha!
Tak. Jedna heaven, jeden bombsite.
Broń.
Został jeden gracz.
Nie ugrają tego.
Ugrają.
Nie pikuj. Tutaj podczas. Ja mam spajka. Nie wiem, jak my to zdążyliśmy. Przynajmniej proszę tej strony. Jest, mamy to!
Ładnie. Ładnie.
G G, bo tam się ktoś pod, poddawał cały czas, pewnie...
A to ktoś podda się.
Zamiana stron.
Ajaj, dzięki.
Dzięki za grę.
Dzięki, fajna gierka.
Dzięki, miłego Dobrego.
Miłego wieczoru.
Nie. Na luzie chłop napisał. Jezu. Kara, to był taki fart.